Wydaje mi się, że może przyjść do ciebie jakiś pacjent i usiąść sobie, siedzicie chwilę w ciszy i no Bibianna, szczęście mnie nie cieszy, no i co teraz? Czemu?
No to przede wszystkim zadałabym pytanie, no bo szczęście cieszy, zdaje się, że jest definicja, w każdym razie wprowadza w jakiś taki stan kojący. Więc czy, czy aby na pewno mówimy o szczęściu w takim razie?
Może ktoś po prostu czuje pustkę jakąś. Bo wiesz, chodzi mi o to, gdy, gdy czujemy jakąś taką pustkę, mm, kiedy dzieje się coś dobrego, że właściwie powinniśmy się cieszyć, no bo wydarzyło się coś dobrego, a my wcale tego nie odczuwamy.
O widzisz, to to jest jednak inna sytuacja, nie? Bo, bo, bo chyba nie da się jednocześnie wiedzieć, że to jest szczęście, w sensie czuć szczęście i nie czuć szczęścia, prawda?
Mhm.
To, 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 to się wydaje jakieś takie nie do pogodzenia. Więc ja rozumiem, że mówisz raczej o takiej sytuacji, że ktoś wie, że powinien być z czegoś tam zadowolony, yy, szczęśliwy, yy, czy tam, nie wiem, uradowany na przykład, albo jakiś yy, taki ciepło, spokojny, a to się nie dzieje.
Tak. Tak. Tak, dokładnie.
No różnie, może to być, może to być objaw choroby na przykład, a może też być tak, że to jest sygnał, że nie o to chodziło, że jakby, <laughs> że było pewne wyobrażenie, że jeśli zrobię tak, czy jeśli dojdę do tego miejsca, to to mnie uszczęśliwi, a tymczasem to dojście do takiego miejsca powoduje, że uczucia szczęścia czy satysfakcji nie ma.
Mhm. A czy to też może być tak, że jest jakiś lęk przed rozczarowaniem, że odrzucamy to szczęście, że, no, że rozczarujemy się w pewnym momencie tym, że to nie może nie do końca tak miało wyglądać.
Myślę, że tam, tam się może odbywać bardzo, bardzo wiele rzeczy. Może na przykład nam to pokazywać, że jesteśmy osobą, która, mm, dla której istotniejsze jest gonienie króliczka niż złapanie, jak, jak mówi piosenka. Że mm, planowanie i, i bycie w procesie, w działaniu y, bardziej nas raduje czy satysfakcjonuje niż samo dojście do tego celu. Może też być tak, że z różnych, z różnych powodów, trochę moja głowa teraz wraca do tego, o czym, o czym kiedyś rozmawialiśmy, czyli do, do nic nie robienia.
Mhm.
Że, że kiedy dochodzimy do jakiegoś celu, o którym sądzimy, że mógł nas uszczęśliwiać, to trudno nam się tak rozgościć i pocieszyć, bo to by wymagało, że trzeba przez jakiś czas, czy dobrze byłoby przez jakiś czas nic nie robić, tylko się napawać tym osiągniętym celem, tym sukcesem, a tymczasem Może być w nas pewien przymus, żeby, no dobra, zaliczone, to teraz wymyślamy coś nowego i pędzimy dalej. Taki przymus, przymus działania.
Mhm.
To może być efekt bardzo wielu różnych rzeczy, bo może, mogą to być oddziaływania, które były w dzieciństwie, a mogą też być na przykład przekonania, którymi nas karmiono. Ty się tak nie ciesz, tak? Bo wiadomo, że jak tylko się polepszy, to za chwilę się popieprzy, więc no, nie, nie ma się co cieszyć z tego, że jest dobrze, tylko trzeba pracować dalej, albo, albo te, no teraz to dopiero jest źle.
Zabrałaś mi pytanie, bo kolejne było o wzorce z przeszłości albo no właśnie o dzieciństwo, że jak to dzieciństwo może wpłynąć na naszą zdolność do cieszenia się.
No to
Czy ludzie, którzy nie otrzymali takiego, nie wiem, uznania w dzieciństwie, mają później trudność w docenieniu siebie, swoich działań i tego, co powinno dawać im szczęście?
ludzie, którzy nie dostali uznania w dzieciństwie, uznania, czyli akceptacji.
Mhm.
Ludzie, którzy nie dostali akceptacji w dzieciństwie, takiej bezwarunkowej akceptacji, mogą um, próbować uzyskać tę akceptację, czyli miłość, a um, zadowalając innych, czy wymyślając, co w ich osiągnięciach mogłoby być zadowalające dla innych.
Mhm.
Mówiąc krótko, siebie przymierzają do planów czy pomysłów innych ludzi, których ci inni mogą mieć na nich. To jak, mo- możemy sobie wyobrazić dziecko, które wybiera kierunek studiów albo szkołę średnią, nie dlatego, że samo ma ochotę do takiej szkoły iść, tylko sądzi, że rodzice będą zadowoleni i będą wtedy bardziej akceptować, czyli kochać, a bardziej chcieć, że to coś zmieni w relacjach z rodzicami, kiedy wybierze taki kierunek, o którym myśli, że rodzice chcą dla tego dziecka.
Mhm. To chyba błąd.
No to źródło sporego cierpienia może być, bo albo musimy siebie samych przymusić do tego cudzego chcenia i przekonać jakoś i próbować wyłapywać w tym satysfakcję, albo sprzeciwić się innym ludziom, tak czy siak konflikt.
Mhm. No bo wiesz, jak teraz powiedziałaś o tych y, na przykład studiach, to mam wrażenie, że ten młody człowiek, kiedy ma te dwadzieścia lat chyba około, I stoi przed tym wyborem, jakie studia i tak dalej. I ma w głowie, że no chciałby zadowolić, zadowolić tych rodziców, idzie na te studia, spędzi tam pięć lat, powiedzmy, że pięć lat kolejne przepracuje, budzi się pewnego ranka i mówi, no to jakby to nie jest totalnie to, co ja chcę w życiu robić i trzeba odwrócić to swoje życie i na nowo jakby wszystko zacząć troszkę, bo wtedy y, zrobiło się ten błąd być może, że chciało, chciano się zadowolić, y, chciano zadowolić kogoś innego.
Tak. I to jest jakiś, jakaś optymistyczna historia, o której mówisz, że, że ten ktoś sobie to uświadamia i ma ochotę zrobić coś ze względu na siebie, swoje umiejętności, zdolności i potrzeby, żeby żyć w zgodzie z sobą.
Mhm.
Ale przecież to może być zupełnie niemożliwe, bo może być tak, że po pierwsze sobie tego nie uświadomimy, a po drugie nie znajdziemy w sobie siły, żeby tego sprzeciwu jednak dokonać, nawet wtedy, kiedy mamy czterdzieści lat.
Mhm.
Bo lęk to, to siedzi w nas bardzo głęboko. Taki lęk, że świat nas nie przyjmie wtedy, kiedy my zaczniemy być stolarzem, skoro chcieli prawnika.
Mhm.
Może być absolutnie nie do wytrzymania. W dodatku jeszcze kolejna rzecz, o której trzeba pamiętać, że skoro człowiek wybiera studia ze względu na to, czego chcieliby inni, nawet jeśli oni już o tym nie mówią, no to przecież musimy sobie powiedzieć, jakie oddziaływania na tego człowieka, mniej czy bardziej silne, zadziewały się wcześniej, że kiedy jest młodym dorosłym, to on już doskonale wie, że dla swojego świętego spokoju, takiego spokoju od innych, od tego zewnętrznego świata, czy żeby ukoić swój lęk przed osamotnieniem i odrzuceniem, musi wybrać ze względu na innych, a nie ze względu na siebie.
I czy to się może przerodzić w depresję? Czy ten, bo właściwie trzeba trochę odróżnić ten brak radości, o którym na początku mówiliśmy, od objawów depresji. To może być, teraz jak tak powiedziałaś, to od razu sobie przykleiłem jakąś łatkę, że ten człowiek może popaść w jakąś taką depresję, smutek, że, że jego życie trochę zostało zepsute przez te wybory.
Jeśli sobie to uświadomi, choć pewnie kiedy to jest nieświadome, a, a żyjemy w takim trybie, to oczywiście, że tak, choć pewnie depresja nie jest jedynym rozwiązaniem i zakończeniem. Może być tak, że ty, ty, tyle, ile osób i tyle, ile skrzywdzeń swego rodzaju, czy takich manipulacji i wpływów na małe dziecko, tyle może być zakończeń. Może być tak, że ten człowiek jakoś wmówi sobie, że to jest dla niego okej, albo znajdzie satysfakcję i swoje zdolności też w tym oczekiwaniu innych. I, i ostatecznie jakoś to w sobie pogodzi.
Ale naprawdę może być bardzo, bardzo różnie. Może być tak, że będzie wiecznie za czymś pędził i nie do końca będzie wiedział, dlaczego w nim jest taki pęd i takie ciągłe poszukiwanie czegoś. Będzie w jakimś rozkroku między zadowalaniem innych i szukaniem tego, czego, co zrobić, żeby inni lubili, żeby byli zadowoleni, żeby chcieli, a jakimś takim przedziwnym wrażeniem, że mnie tu nie ma w tym wszystkim.
Jest jakaś rada psychologa?
No właśnie nie, nie, nie ma gotowej rady. Taką historię za każdym razem trzeba odbierać bardzo, bardzo indywidualnie, ponieważ rada w ogóle nie powinna być kierowana, <laughs> jeśli w ogóle mówimy tutaj o radach. Dobrze byłoby, żeby to dorośli, którzy sprawują opiekę nad, nad dziećmi czy nad młodymi ludźmi dorastającymi, żeby pamiętali, że, że każdy człowiek powinien dokonywać wyborów sam i ze względu na siebie. Bez względu na to, jak bardzo wiemy, że to jest nasze dziecko i ile widzimy w nim talentów, no to ostatecznie to dziecko powinno się kierować tym, czego chce i czego potrzebuje. Im, im bardziej pozwolimy wypróbowywać różne rzeczy, im większą damy zgodę na to, żeby okej, jeśli coś ci się nie podoba, no to spróbuj czegoś innego. Im bardziej sobie podarujemy gadanie, że coś tam jest stratą roku albo na przykład stratą życia, tym lepiej dla tego człowieka.